Obawiam się dwóch rzeczy. Pierwszej rzeczy, jakiej się obawiam, to tego, że nie uda nam się utworzyć nowej architektury bezpieczeństwa w Europie, taką jaka ona powinna w moim odczuciu być jako rezultat tej wojny. Czyli to powinna być architektura bezpieczeństwa wymierzona w Rosję, przeciwko Rosji. A drugą, drugą rzeczą to jest oczywiście jakiegoś rodzaju tutaj rozejście się tych relacji transatlantyckich. I na nie wpływ ma, będzie mieć nie tylko i wyłącznie niestety kwestia bezpieczeństwa europejskiego, co dzisiaj jest obiektem naszych dyskusji oczywiście, ale to jest także rozejście się tych, tych relacji ze względów handlowych oczywiście, zapowiadane przez Trumpa bardziej twarde podejście do kwestii taryf, ceł wymierzonych w, w, w Unię Europejską po to, żeby przywrócić lepszy bilans handlowy dla Stanów Zjednoczonych. No i trzecim elementem będzie oczywiście decyzje, które Trump będzie podejmował wewnątrz Stanów Zjednoczonych.